Cześć drodzy, Filip Lewandowski, ze mną Kamil Gawryjołek, siemanko.
Witam serdecznie.
Trochę się nie widzieliśmy, umawialiśmy się na wywiad WCA, sezon urlopowy, ale ty tam cały czas też trenujesz. Między innymi pomagałeś Pudzianowi przed jego walką, zgadza się?
<laughs> Tak, zgadza się. Niestety Mariuszowi nie poszło w tej walce, <laughs> więc nie wiem, co powiedzieć, czy dobry sparring partner, czy nie. No niestety Mariuszowi nie poszło, ale tak, jeździliśmy właśnie z moim kolegą z klubu pomagać i Mariuszowi taki samo i parę zrobiłem też sparingów z Krzysztofem
Głowacki.
Głowackim, przepraszam, Główką.
No, Główka pokazał się kapitalnie podczas KSW Koloseum 2. Ten taki cios z parteru, wiesz, no widziałeś kiedyś coś takiego?
Szczerze powiem, jak sparowałem z nim, bo gdzieś tam robiliśmy właśnie rundy takie dochodzeniowe, właśnie do główki, to jak miałem go w dosiadzie, to tak naprawdę strzelał tymi ciosami, że gdzieś to mogłoby być, może nie, że wyćwiczone, ale jak go z dołu po prostu, jak ja byłem z góry, on był z dołu, no to rzucał tymi takimi sierpami obszernymi, więc coś tam gdzieś było, powiem, że trenowane, nie?
Czyli to faktycznie się działo, a mocny ma ten cios?
Oj, strasznie, naprawdę, jeżeli tutaj nawet chodzi w stójce, jak sobie ustawia, ustawia i tutaj na dół w wątrobę czy coś bije, to naprawdę te ciosy na sparingach naprawdę było czuć, nie?
Tutaj taka mała autoreklama, ruszamy z programem MMA Studio i właśnie jednym z gości będzie Główka, ale to śledźcie, więcej info wkrótce. Przejdźmy teraz do STRIFE, bo jesteśmy na konferencji prasowej przed dwoma kolejnymi galami w tym roku. Pierwsza w sierpniu, kolejna w październiku. No i STRIFE Tube, fajny projekt, bo gala będzie transmitowana na TVN Turbo.
Tak, bardzo fajny projekt, fajny.
Na YouTube TVN Turbo.
No, <laughs> bardzo fajnie, rozwija się tutaj to tak naprawdę. Niedaleko Puław, mam nadzieję, że kibice też będą licznie przyjadą z Puław. I myślę, że STRIFE się rozwinie, że naprawdę pójdzie wysoko i będzie tym zapleczem, że tak powiem, KSW.
No właśnie, godzisz walki dla STRIFE i dla KSW, to jakie są jeszcze plany w tym roku, jeżeli chodzi o to KSW?
No, chcę w tym roku zrobić jeszcze dwie walki teraz na Strife'ie. Już gdzieś tam wiem mniej więcej, kiedy bym się bił na KSW.
Myślisz, że jesteś takim prospektem, jeżeli chodzi o tę wagę ciężką w Polsce? Proszę tutaj o brak skromności.
<laughs> Nie wiem, ja sobie tam trochę krytycznie do siebie podchodzę, więc nie wiem, no liczę, że to jest sport, no to jest sporty walki, więc tutaj nie wiadomo, kontuzja czy coś, przyczyny, czy losowe jakieś rzeczy, ale myślę, że jeżeli sam będę chciał, że będę dążył, będę trenował, myślę, że jestem w stanie naprawdę dojść daleko. Już teraz dokąd doszedłem moją ciężką pracą, wiem, że mam charakter do tego sportu i że jestem w stanie ściągnąć, Znaczy dosięgnąć tego celu naprawdę wysokiego.
Oglądałem ostatnio rozmowę z Danielem Omielańczukiem, z którym pewnie mijasz się w WCA. On mówi, że no, zawodnik wagi ciężkiej powinien trenować inaczej, między innymi robić mniej jednostek treningowych niż ci zawodnicy z lżejszych kategorii wagowych. Ty tak faktycznie robisz, czy...
<laughs> Nie, właśnie ja to odwrotnie, ale właśnie chcę wrócić jeszcze do Mariusza, bo Mariusz właśnie, jak wyszliśmy do Mariusza, Mariusz mówił, że właśnie waga ciężka powinna się inaczej w ogóle trenować. Po ciężkich sparingach na drugi dzień jakaś lekki trening, tarcze czy coś. Jestem tego samego zdania, lecz sam tak nie trenuję. Trenuję naprawdę do zajazdu, bo zawsze ten, mówię, aj, coś zabraknie, zawsze czegoś zabraknie i zawsze trenuję nawet za dużo. No, mam nadzieję, że kiedyś przyjdzie, będzie głowa na to, żeby po prostu czasami sobie odpuszczać i mniej trenować, no ale razie jeszcze jestem młodym tak naprawdę zawodnikiem, dopiero mam 4 walki, więc muszę trenować, muszę się rozwijać i muszę poszerzać swoje horyzonty.
Dzisiaj STRIFE ogłosił twojego rywala, gdybyś mógł przypomnieć jego nazwisko, powiedzieć o nim coś więcej.
Tak naprawdę <laughs> ciężko mi powiedzieć, jak się nazywa jego imię i nazwisko,
Sprawdzamy.
bo jest chyba trudne. Nawet tak szczerze, nawet nie patrzyłem bardzo czymś, wiem, z czego wywodzi, no, że będzie tym zapaśnicze, że idzie mocno do przodu, mocno prawa ręka. Ja też jestem tak naprawdę, sami widzicie, że jestem parterowcem, więc możecie się spodziewać <laughs> parteru, ale mam nadzieję, że też będziemy się bili w stójce, że będzie naprawdę mocna wymiana i mam nadzieję, że znów nie wyjdę poza drugą rundę, że to skończy się w pierwszej.
No main event STRIFE Tube Kamil Gawryjołek z Zolt Balla.
Sunmalla, no dokładnie.
Stylistycznie podobny zawodnik do ciebie zapowiadał Artur Ostaszewski, który jest matchmakerem STRIFE. Miałeś okazję go prześledzić, jego pojedynki?
Tak naprawdę zobaczyłem jego dwie walki gdzieś o teraz jakoś ostatnio na RFA. No właśnie, idzie do przodu, mocna prawa ręka i mocno tak właśnie zapaśniczo. Troszkę niższy ode mnie. Zobaczymy. Mam nadzieję, że właśnie, że będzie dobra bitka, że się pobijemy i nie wyjdzie to poza pierwszą rundę. <laughs> Znowu.
A co z Adamem Wikingiem Biegańskim? No bo wasza walka została odwołana przez kontuzję, tak? Myślisz, że jeszcze kiedyś z nim skrzyżujesz rękawice?
Szczerze powiem, że nie wiem, no Adam teraz chyba z tego, co rozmawiałem z nim właśnie w WCA, to schodzi do kategorii 9-3. Ja na razie nie planuję schodzić do kategorii niższej, więc nie wiem, no czas pokaże tak naprawdę, nie wiem, no na tą chwilę nie.
Właśnie, ile ważysz, bo sylwetka zawsze imponująca.
<laughs> Ja teraz ważę około 108 kg, czyli tak standardowo sobie troszkę podbijam, troszkę schodzi podczas przygotowań, takie 108, 110 kg będę chciał wnieść na walkę. Dobrze się w tej wadze czuję, nie chcę więcej ani mniej.
Mamy prawie połowę lipca, to na jakim etapie są twoje przygotowania?
Ciężka tyra, cały czas się przygotowuję, trenuję 2 razy dziennie. Na pewno przyjadę w następnym tygodniu tutaj do Warszawy na sparingi, może na dłuższy okres, może zasiądę tutaj na półtora tygodnia, na tydzień sobie przyjadę żeby po prostu potrenować, posparować.
Pracujesz też na co dzień, prawda? Zawodowo.
Oj, strasznie, tak. Mam za cały czas gdzieś tam rozwijam i swoją firmę i zawodowo gdzieś tam pracuję, no i trenuję, więc nie jest lekko, cały czas coś się dzieje, nie ma tak naprawdę chwili przestoju. Wczoraj do 24 nawet gdzieś tam byłem w swojej pracy tam w firmie. Dzisiaj rano też jakieś tam problemy, tak to jak w firmie, więc
To jaka to branża, zdradzisz?
mam tak, fotobudki takie na wesela i zajmuję się, jestem przewoźnikiem w kurierce w InPoście w Radomiu, więc mam trzy auta jeżdżę, muszę to dopilnowywać, auto się psuje, muszę dostawiać nowe, ale bardzo mi pomaga moja żona, więc gdzieś tam jakoś dajemy radę.
Myślisz, że z czasem zatrudnisz menadżerów, a ty się skupisz tak w pełni na MMA?
Kurde, chciałbym, naprawdę chciałbym. Na tą chwilę na razie no nie jestem w stanie żyć z MMA. Nie oszukując, naprawdę ciężko jest teraz, żeby żyć z MMA, żeby się temu poświęcić. Muszę właśnie pracować i zawodowo też pracuję sobie w miejskiej spółce w Puławach, w wodociągach. Dodatkowo mam swoją firmę i trenuję, więc naprawdę jest ciężko.
Dzieje się, mówi się tak w kuluarach, że STRIFE ma ambicje na jeszcze więcej gal. No myślisz, że oni namieszają mocno na polskim rynku?
Myślę, że tak, że ambicje mają poważne. Teraz właśnie już przedstawili kolejną galę. Wiem, że jeszcze będzie w tym roku chyba bodajże jeszcze jedna, czy w przyszłym roku jakoś na początku. I myślę, że pójdą naprawdę ostro, że tak powiem. No teraz ściągnęli naprawdę dobrych zawodników na Lublin, na październik bodajże Fabińskiego. Więc naprawdę mocna, mocna naprawdę karta się będzie szykowała i myślę, że pójdą, zajdą daleko, że naprawdę będzie to ta top gal w Polsce.
To co, życzyć nokautu w pierwszej rundzie?
Tak, <laughs> myślę, że tak, że to nie wyjdzie poza drugą rundę i mam nadzieję, że to kolejna walka skończy się w pierwszej rundzie. <laughs> Dzięki bardzo.
Tego życzę. Dziękuję serdecznie.
Dzięki, dzięki.
Dzięki.